Cześć, jestem w Białej Oleckiej Muzeum Motoryzacji. Tak to wygląda. I pokażę Wam 10 samochodów, które mi się najbardziej dzisiaj spodobały na tej wystawie. Pierwsze auto to jest BMW 501 lub 502. Produkowano go w 1952 roku do 1958. I on ogólnie kosztuje 300 tysięcy, ale według mnie takie stare samochody powinny o wiele więcej kosztować. I to jest pierwsze auto. Poczekajcie, trochę Wam odejdę. Kolejne auto to jest Mercedes-Benz 380 SL. Produkcja to Niemcy oczywiście. Jeszcze jak to? Cena kosztuje 72 tysiące. Jeszcze raz powinien więcej kosztować o wiele. No i jeszcze produkcja w 1980 do 1985 roku. <clears throat> A to jest tył. Taki piękny. Tylko kurde, przybliżenie jest mocne. Kolejne auto, trzecie, Mercedes-Benz V136, produkowany w 1955. Kształt ma starszy, o wiele, jakby był z 30 któregoś roku. <clears throat> Cena takiego samochodu 140 parę tysięcy ponad. No, ładny jest bardzo. Na oddaleniu Wam jeszcze pokażę. Tak, tak o. Kolejne auto, DeLorean DMC-12, produkowany w 1987 roku. Cena takiego na Otomoto patrzyłem 750 tysięcy. Całość. Tak o. Ten wygląda jak ten policjant z auta. Kolejny samochód to jest taki piękny Jaguar E-Type się on nazywa. Rok produkcji 1965 rok. Moc 269 koni. Z prawej strony kierownica. I cena takie zaniedbane kosztują około 92 tysiące. 92 tysiące. A taki nowy, nowszy, że blachy ma takie odnowione, kosztuje około 400 tysięcy, albo nawet ponad. Kolejny samochód to taki Rolls-Royce Silver Spirit, jakoś tak. Rok produkcji 1980 do 1998.
Wielka Brytania, prawie 7 litrów pojemności, waga 2350 i aż niektóre nawet 2435. Słyszałem, że na Rubeksach w ogóle ludzie znajdowali w jakimś cyrku właśnie takiego Rolls Royce'a. Środek znowu biały, piękny. Z prawej strony kierownica. Rolls Royce, tak. Teraz oddalę się. Tak on wygląda. Kolejne auto to takie Areo 660. Rok produkcji 1935. Masa około 600 kg, 500, przepraszam. I 18 koni mechanicznych to ma, jak mało. Koło takie zapasowe z tyłu. Rura duża nawet, ile to ma? Nie wiem. Nie wiem, jakieś 7 centymetrów nawet. I z prawej strony kierownica ma... Co to jest? Automat, kurde, chyba, nie wiem. I to jest lampa czy klakson? Lampa. No i dwa lusterka. Kolejne auto Cadillac DeVille. Rok produkcji 1964. Jeszcze z USA on jest. 340 koni mechanicznych. Tak kiedyś wyglądał znaczek. I jeszcze 2240 waży on. On powinien tak skakać, kiedyś skakał, się wybijał jakoś. Tak wygląda na oddaleniu, a ja zobaczę, ile on ma metrów. Raz, 5,5 albo 6. Ładny ten środek jest. Biało-czerwony. Jeszcze z tyłu powinny takie głośniki być, jak w starych samochodach. Też to koło tak ładnie. Z tyłu jest tak zakryte, a z przodu nie jest zakryte. Byliśmy w tym budynku. <clears throat> Teraz idziemy do drugiego i tam są same te polskie maluchy, polonezy, żuki. To pokażę wam. Fiat 132P, Polonez karetka, Polonez, Fiat 125P. W sumie to tutaj trzy Fiaty. Tutaj jest taki, tutaj żuk, tutaj chyba Nysy obydwie są. Mikrus, Fiat 127, Fiat 508.
Szybę uchyloną ma. Kierownica z lewej strony, a tam zbita szyba jest. Fiat 126P. Syreny. I tutaj też syreny. Jeszcze jak ktoś motory lubi, to w obydwu budynkach są motory, skutery. O takie. Też jest pałac, w którym się maluje obrazy. To nie tylko samochodziarze mogą przyjechać, ale też ktoś, kto lubi malować, to może przyjechać sobie namalować coś tam na płótnie. No i za to się płaci raz i za te dwa się płaci razem. Jeszcze chciałem powiedzieć, że na 1000 subskrypcji wchodzę do takiego urbexu. Koszary, ulica taka opuszczona. I na 1000 subskrypcji będę tam wchodził. Ja się z wami żegnam, to już jest koniec. I do następnego odcinka.